Dzięki temu one za, za daleko nam nie odejdą, będą miały dostęp cały czas do jedzenia. No i item kolektor cały czas kubki będzie im tutaj uzupełniał. Dobra, możemy wyrzucić kolejnego. Otwórzmy klateczkę. Eee. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku oswajaliśmy titanoboa. Titanoboa, który gdzieś sobie tutaj stoi, bo już go wypuściłem w sumie. O, tutaj jest. Kurde, co mi tak laguje? E, w każdym razie no jest tutaj. Dałem mu już kilka jajek, e, no bo znalazłem jakby... Znaczy ten item kolektor znalazł kilka jajek. Zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje, ile kup ma. E, sześćdziesiąt sześć cementu, mnóstwo, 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 mnóstwo kupek. I sprawdziłem to, słuchajcie, i zobaczcie, że on tutaj wszędzie te kubki powsadzał. Nie? A co za tym idzie? Jak wybudujemy szklarnię i użyjemy farmera i użyjemy sobie, jak się to nazywa? Tych żuczków, no to wtedy ten item kolektor będzie nam wsadzał kupy do żuczków, będzie do kompostów wsadzać, chociaż kompostów, wydaje mi się, że kompostów nie powinienem używać. Znaczy warunek jest tylko taki, jak do żuczków nie będę potrzebował siana, w sensie słomy, no to dużo łatwiej mi się to będzie ogarniać, bo ja nie będę musiał słomy uzupełniać, bo ten item kolektor słomy mi nie uzupełni. No. No. W każdym razie działa to, działa to, uzupełnia to tam jedzonko fajnie, znaczy w sensie kupy, więc spoko. Zastanawiam się tylko, w jakim miejscu powinienem, powinienem wybudować taki item kolektor, bo on ma dość duży zasięg, więc bardziej myślę wybudować go nad oczkiem tutaj gdzieś, nad stawem, e, aniżeli tutaj w bazie. E, no ale dobra, w pierwszej kolejności, słuchajcie, musimy wybudować e, szklarnię. Ja sobie szklarnię szybciutko wybuduję, tylko zastanawiam się, gdzie te dinozaury wszystkie przechowywać mam. A przede wszystkim powinienem to teraz wszystko posegregować i mam kilka nazw, więc sobie jeszcze też ponazywam niektóre dinozaury i... Czekajcie, bo ten nie ma siodła zaś, nie? Dobra, słuchajcie, ja sobie to wszystko posegreguję tu, widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, zrobiłem sobie porządeczek tutaj już. W tym miejscu sobie będziemy szklarnię budować. Ponazywałem niektóre dinozaury. Mamy marchewkę, chłopciowski, argenta, felek, anakonda, E, tu mamy Szobera. Raptor się zablokował. Czekajcie, odblokujmy go może. I Glucio mamy jeszcze ślimaczka. Wiem, że chciałeś Therizino, ale no moim zdaniem bardziej to do Glucia pasuje, w sensie do ślimaka. E, masz takiego na wysokim poziomie ślimaczka, także spoko. E, tutaj mamy dinozaury, które jeszcze nie mają nazwy. Jest żaba, jest, są dwa lystrozaury takie malutkie, e, pterek, wilk. Chociaż dla wilka gdzieś nazwę widziałem, ale nie mogę tego znaleźć, więc e, no... E, reset? <laughs> Jeszcze jedną nazwę potrzebujemy dla wilka. E, mamy dzika. E, dzika, takiego, to jest guziec, e, taka świnia z Afryki. Mm, I dwie argenty jeszcze mamy, takie kolorowe. No i to tyle, nie? To tyle, jeśli chodzi o nieponazywane dinozaury. Ewentualnie jeszcze mamy raptora i mamy kolejnego raptora, chociaż te raptory dwa to one są takie bardzo, bardzo niskie levele mają. Więc no nie jestem pewny, ale być może kiedyś użyjemy tych raptorów, słuchajcie, do oswojenia e, Trodona, bo tak się chyba oswaja Trodona. W sumie to by był dobry pomysł, żeby właśnie te, te, te dinozaury takie na niskich poziomach, e, których no teoretycznie już nie będę potrzebował, czy coś, e, można wykorzystać do oswojenia właśnie Trodona, albo, albo jakoś tak się nazywał ten dinozaur, którego się oswaja właśnie w ten sposób. W każdym razie nieistotne to jest teraz. E, ja sobie tutaj muszę to wyburzyć, e, więc przeniesiemy sobie to jedzonko do innego koryta. Okej, pięknie. A, jeszcze bym zapomniał, słuchajcie, tutaj jest jeszcze Dimofodron. Dimofodron. Ej, bo ja w sumie do końca nie wiem, co taki Dimofodron daje, jak on siedzi na moich, na moim ramieniu, czy on mi coś daje, tak jak na przykład wydra daje, temperaturkę zwiększa i tak dalej. To dajcie znać, co daje Dimofodron, bo ja nie wiem. Wyrzucimy sobie go tutaj i możecie też dać nazwę dla tego Dimofodrona. Tutaj pojawił się, pojawiło się drzewo i pojawił się kamień. Eee, I w sumie to mi nie przeszkadza. Może się to pojawiać, więc no taka odległość jest ok, jeśli chodzi o ustawienie tego wszystkiego. No ale dobra, słuchajcie, ja sobie przejdę do budowy... do budowy tego. I zastanawiam się, bo słuchajcie, tutaj mamy pięćdziesiąt pięć tych yy, mm, fundamentów i ja je mogę zamienić sobie tutaj, jakbyśmy poszli. Mogę je zamienić... O, czekajcie. S, S, Wood. E, taki pełny, pełny fundament taki. Znaczy ja wiem, że mógłbym kliknąć prawym, nie, kliknąć, przytrzymać E i zmienić sobie to, ale możemy sobie to zmienić w ten sposób. Ale dobra. I taki pełny fundamencik sobie użyjemy właśnie, żeby wybudować e, szklarnię i zastanawiam się, ja ją chcę wybudować na pięć szeroko, nie? trzy, oj, trzy, cztery i pięć. Dobra, no to teoretycznie, okej. Eee, coś takiego zrobimy, czyli to możemy podnieść i to możemy podnieść. Bo nie byłem pewny, słuchajcie, e, ile miejsc... I to też możemy podnieść w takim razie. Ile, i nie byłem pewny, ile miejsca tutaj będę miał, ale na pięć szeroko do tej do skały, kurczę, czekajcie, tylko... Ja tu przejdę, ej, ja tu przejdę, tylko dinozaury mogą mi się tutaj blokować, więc... Dobra. Chociaż tutaj na górze raczej żadne dinozaury wędrować nie będą, więc w sumie może nie powinienem się tym aż tak przejmować. Dobra, no i mamy podstawę. Mm, I teraz tak, item kolektor raczej gdzieś tutaj zostanie w tym miejscu, albo go wybuduję jeszcze bliżej jakby tej ścianki, chociaż e, najważniejsze, żeby miał tu, gdzie te dinozaury moje wszystkie stoją, żeby on miał zasięg tutaj, bo tutaj z tego miejsca najwięcej kupy będzie zbierał, tak naprawdę. No a oprócz tego, o kurde, i zeskoczyłem na dół. Oprócz tego fiomie też będziemy mieli na górze, nie? Więc w razie czego jakby mi kubki brakowało, no to nakarmię go i po prostu automatycznie samo mi się to uzupełni. Przynajmniej tak powinno e, to wyglądać. Więc e, no oczywiście sobie wszystko będziemy testować. No ale najpierw ja muszę wybudować e, moją szklarnię. I teraz się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby zrobić jedenaście kratek długości tej szklarni, żeby zrobić sobie idealnie na środku wejście. Dobra. Słuchajcie, mamy szklarnię, znaczy, no jeszcze nie jest skończona, no bo brakuje mi jeszcze kilku ścianek i kilku sufitów, a to dlatego, że prawdopodobnie niektóre zostały, uległy zniszczeniu, jak rozbierałem szklarnię. No a druga sprawa jest też taka, że teraz mam szklarnię troszeczkę większą, więc no ścianeczek troszkę brakło, ale to nie jest istotne, słuchajcie, ja sobie to dokończę budować za momencik. Mamy trzydzieści tych, tych, tych i ja bym sobie to też chciał ulepszyć do tego, nie? Pięknie. O ile się nie mylę, gdzieś tutaj też mam kilka dodatkowych farm. O właśnie, dziewięć. Więc mamy trzydzieści dziewięć farm. Na pewno wszystkich nie wykorzystam, ale zobaczymy, ile wykorzystam. I teraz tak, tu na środku chciałbym zostawić yy, dziurę, żeby było przejście. I zastanawiam się, tutaj chyba sobie zrobię drzwi i zrobimy sobie tutaj spiżarkę właśnie na jakieś nasiona, nawóz, jakiś, znaczy spiżarkę, no taki magazynek na, na, na właśnie ten, na właśnie takie rzeczy. I teraz yy, jak to jest? O, i zobaczcie, to nam się e, przyłącza idealnie do fundamentu, więc nie będziemy mieli żadnego problemu, słuchajcie, żeby takie coś e, stawiać. Fajne przerwy mamy, zobaczcie. E, moim zdaniem fajnie to wygląda. I teraz tak, albo tutaj zrobię komposty, Ale do tego sobie jeszcze dojdziemy. Na razie postawmy tych farm tyle, żeby było do wejścia i później od wejścia można kolejne stawiać jakby, nie? E, czyli tutaj sobie zrobimy przerwę, a tutaj sobie zaczniemy stawiać nowe farmy. O, jednej farmy mi brakło, no to sobie to będziemy musieli uzupełnić, więc tutaj sobie zrobimy jeszcze jedną farmę. No i tutaj będziemy musieli e, wypuścić nasze... A właśnie, swoją drogą, kurde, czekajcie, bo ja nie jestem do tego przyzwyczajony. Auto close only. Eee, weźmiemy sobie nasze żuczki. O, pazurek dorasta już. Pazurek już dorasta. Mało jedzonka ma, zaraz mu przyniosę jedzonko. Aczkolwiek, wiecie co, może... Nie, jedzonko mu zaraz przyniosę, ale fajnie, już duży jest. Duży jest. Ale łepek nadal ma zbyt duży, nie? Jeśli chodzi o porównanie do, do, do całego jego ciała, to łepek ma ogromny. Eee, co ja chciałem? Już wiem. Żuczki sobie weźmiemy. Tylko teraz problem jest taki, że jeśli żuczka wyciągniemy, wyrzucimy żuczka, to on będzie nieprzytomny przez jakiś czas, no bo P V E niestety włączyć nie możemy. Załóż. I siup. Wyrzucimy go tu. I teraz zastanawiam się, czy będzie to działało i czy będzie tutaj wrzucać kubkę nasz item collector, nie? Poczekajmy. W pierwszej kolejności może zasięg sprawdzimy. Show rangę. No nie, no ranga jest do skał, więc spokojnie. Idę rangę. Eee, tu musimy distribution, stop kupa, czyli wszystko mamy. Teoretycznie powinien wrzucać nam... Eee, wrzucać nam kubki powinien do tych yy, żuczków, nie? Może to po prostu ma jakiś cooldown jakby, nie? Że, że może w odpowiednich odstępach zbierać. O, zobaczcie, już dwie kubki wsadził. Zobaczcie, już dwie kubki wsadził. Dobra, super, to elegancko. E, wyrzucimy sobie wszystkie te żuczki tutaj, więc będzie git. E, muszę jeszcze raz sprawdzić e, zasięg, czy przypadkiem tu gdzieś z boczku nie brakuje czegoś. Show rangę. No nie, to tam jest idealnie do skał. Idealnie do skał. Troszeczkę moglibyśmy go przenieść, ten item collector. Tak myślę, tu na tą skałę go przeniosę prawdopodobnie, żeby on mi tutaj nie przeszkadzał w korytarzu. I będzie git. Będziemy musieli jeszcze pozbierać kompostowniki i też poukładać je tutaj. Ale na razie zobaczmy na tego żuczka. Jak to wygląda tutaj? Czy on potrzebuje mieć siano, żeby robić nawóz? Czy on nie musi mieć siana, żeby robić nawóz? Jak to wygląda w ogóle z tym?
Zobaczcie, on w ogóle nie uniesie, on dwie kupy maksymalnie uniesie, nie? Dobra, wszystko już wiem. Słuchajcie, żeby żuczki produkowały mm, nawóz, potrzebują mieć włączone wędrowanie, a ja nie chcę za bardzo, żeby one łaziły mi tam po tej szklarni, bo one potrzebują też jedzenie. Jedzenie w postaci zgniłego mięsa albo zwykłego mięsa, nie mam bladego pojęcia. W każdym razie one nie mają w ogóle wagi, więc nie mogę im wsadzić mięsa do, do tego, więc muszą mieć zasięg do koryta. I koryto tam sięga, gdzie one stoją, ale jak włączę im wędrowanie i przez przypadek gdzieś tam pójdzie na drugi koniec szklarni, może nie starczyć. Więc wybudujemy im klatkę, drewnianą klatkę. Zobaczcie, taką klatkę i taką klatkę tutaj możemy zrobić. Drewno i włókno mi brakuje, okej, drewno, dobra. Wyrzućmy go na razie. Czy on też wędruje? Nie, on, on nie wędruje. Ten jeden na razie tylko wędruje. E, musimy umieścić tutaj klateczki i chyba dobrze to robię. Na razie trzy, bo tylko trzy żuczki mam. E, podnieśmy go i czy mogę go tak... Aha, otwórz. Wsadźmy go tam. Zamknij. E, I teraz włącz wędrowanie. Czy on ma wagę na kupę? Ma wagę na kupę. Ja mu chyba wagę dodam, żeby on mógł sobie dwie kupy unieść. Nie? Nie wiem, w co im dodawać w sumie. Możecie dać znać w komentarzach, w co powinienem punkty im dawać. E, ale wydaje mi się, że w wagę najlepiej, żeby właśnie mogły więcej tej kupki unieść, nie? Dobra, i on też w klateczce sobie będzie wędrował. Dzięki temu one za daleko nam nie odejdą, będą miały dostęp cały czas do jedzenia. No i item kolektor cały czas kubki będzie im tutaj uzupełniał. Dobra, możemy wyrzucić kolejnego. Otwórzmy klateczkę. Eee, chyba go nie wyrzuciłem. Dobra. Otwórz ekwipunek, a ja chcę go podnieść. Czemu go nie mogę podnieść? A bo on jest nieprzytomny! A, bo ja go podniosłem nieprzytomnego, bo w jaskini przez przypadek sobie go wyrzuciłem, jak miałem to ustrojstwo na dole i dlatego on jest nieprzytomny. Dobra, będziemy musieli poczekać, aż on wstanie. E, a tutaj sprawdźmy, jak to wygląda. Czy one robią ten nawóz, czy nie? Jak to wygląda? Jak długo one będą musiały e, robić ten nawóz jakby, nie? Może jemu też dodam wagę na razie, żeby więcej kubki uniósł. Jemu może też. A jemu nie mogę, bo jest nieprzytomny. Ale już zobaczcie, już ma kupę w ekwipunku, nie? No będziemy na pewno potrzebowali więcej tych żuczków. Ciekawy jestem, czy mogę klatkę na klatce postawić na przykład, jakbym chciał, wiecie, więcej tutaj na tej ścianie żuczków postawić. No ale dobra.
Ehm, wiecie co? Sadzić... No przydałoby się posadzić wszystko i wypróbować może tego farmera. Tylko że ja potrzebuję na farmera jakąś zupę. I o ile się nie mylę, to jest e, ta zupa. I teoretycznie mógłbym coś takiego zrobić. Ale nie wiem, na jak długo to starcza, nie? Więc w pierwszej kolejności będę musiał posadzić e, nasionka, poczekać, aż wyrosną, a dopiero później możemy zająć się farmerem. Więc prawdopodobnie farmerem zajmiemy się w następnym odcineczku, e, a tymczasem może byśmy sobie domek wybudowali? Za siedem minut będzie wymagać opieki. No to bardzo fajnie. Ciekawe, co on będzie chciał. E, bo one nie jedzą mięsa, nie? Najbardziej się obawiam, że on będzie chciał ciasto warzywne. A ja na ciasto warzywne na pewno nie będę miał miodu, ale miód mogę zdobyć. Dobra, spoko. W razie czego e, na pewno damy radę go nakarmić. E, tu sobie robią to, niech sobie robią. O, mamy kolejne jajo jakieś. Terizinozaura. Ciekawe, kiedy on to złożył. Spoko. Dobra. Więc na razie e, szklarnię odstawimy sobie na bok. Stasiem prawdopodobnie mogę tędy wylecieć. Dobra. Pazur chce się z tobą tulić. Co? A, wystarczyło E przy, przy, kliknąć. Ale jaja. Ej, i znowu będzie wymagać opieki za półtorej godziny. To on strasznie, strasznie długo dorasta. I wystarczyło go przytulić, żeby, żeby się do nas przywiązał. Jaki kochany. O, ranny jest, a on ma mało życia pewnie. No, no właśnie. Dobra, będziemy musieli mu tutaj przynieść jeszcze jedzonko i zajmujemy się domkiem. No i w pierwszej kolejności, co byśmy musieli zrobić, to zaprojektować sobie te pomieszczenia tutaj. Eee, czyli prawdopodobnie po prostu tutaj zabuduję to ścianą, zrobimy jakieś drzwi i gotowe, więc przygotuję sobie ścianki i zaczniemy budować. Eee, dobra, czekajcie, gdzie byśmy mogli drzwi zrobić? To jest pytanie. I jakby te drzwi można było zrobić? Na pewno tu byśmy mogli zrobić drzwi. Raz, nie? I tu też? W tym miejscu? No i tu byśmy mieli drzwi do jednego i do drugiego pomieszczenia i zastanawiam się, ale chyba tutaj też byśmy sobie drzwi zrobili, żebym miał połączone jakby to z tym, tylko kurde, zobaczcie, że tutaj wtedy mało miejsca będzie. A ja tutaj jeszcze będę chciał garnek zrobić, grilla i w ogóle, nie? Co prawda tu by się jeszcze zmieściło co nieco.
Czekajcie, bo ja nie wiem, jak to zrobić. W którą stronę to jest obrócone? Czy to jest w tą stronę? Oj, nie, nie, nie. Dobra, zrobimy takie pomieszczenie. Powiększyłem go jeszcze o, o, o jedną tą. I tu będziemy mieli wejście. I tu sobie zrobię prawdopodobnie wejście. I teraz tak, tu byśmy mogli, czekajcie, może ja to wyłączę, żebyście widzieli. E, tu sobie możemy garnki zrobić, te takie lepsze garnki, a tutaj po tej stronie na przykład grilla, ewentualnie jeszcze jakąś lodóweczkę drugą, jakby miejsca mi brakowało, e, czy coś. Na pewno coś by się znalazło. I teraz tak, to musimy obrócić w ten sposób. Tak, zgadza się. Dobra. Pięknie, czyli w takim razie te pomieszczenia tutaj mamy skończone już na pewno. Możemy sobie je zabudować teraz daszkiem, bo tu raczej no nic wyżej nie będę budował. W sensie, no tutaj ścianek wyższych nie potrzebuję. Tam może w tamtym pomieszczeniu dalej e, powiększymy sobie te ścianki i wyżej sobie sufit zrobimy, ale nad tym się jeszcze zastanowię, bo nie wiem, czy to potrzebuję w ogóle tutaj w tym miejscu. E, no bo tak jak e, no dobrze pamiętacie pewnie, tutaj mamy piec na zewnątrz, nie? I no już tłumaczyłem, że tutaj sobie mogę podlecieć, metal wyrzucić, ewentualnie sztabki metalu wziąć. No i przede wszystkim tutaj mamy dostęp do tych wszystkich skrzyń z zewnątrz, więc stamtąd sobie będę przenosił wszystkie rzeczy, nie? Wiecie, tutaj o, o właśnie. To, to jest moim zdaniem bardzo dobrze rozwiązane tutaj. No bo w innym wypadku można by było zrobić po prostu dziurę wielką w suficie i wlatywać do środka, do bazy i wy, wyładowywać materiały. No ale ja chcę mieć dom. Ja chcę mieć dom, więc ja nie chcę takich rzeczy e, robić. Chciałbym, żeby to wyglądało jak najbardziej, e, jak, żeby to jak najbardziej przypominało właśnie domek. E, I tutaj na pewno musimy sobie to jeszcze dobudować. I tutaj po tej stronie też. I teraz chciałbym, słuchajcie, jakieś kręte schody może? Zaraz zobaczymy, jakie schody tutaj możemy zrobić. No i w tym pomieszczeniu tutaj też coś by można było zrobić. Na pewno chciałbym łóżko zrobić i to takie lepsze łóżko, takie metalowe łóżko, więc może byśmy sobie zrobili takie łóżeczko. O kurde, na to łóżko to ja potrzebuję dużo polimeru, sierści, sztabki metalu i włókno. Dobra, wiecie co, olać to łóżko na razie. Tego łóżka aż tak bardzo nie potrzebuję, słuchajcie, żeby, żebym musiał to teraz robić. I teraz tak, zastanawiam się, ale tutaj prawdopodobnie powiększymy sobie to może. I tu na tym daszku, co mam, może byśmy jakiś balkonik wybudowali, bo ja nie potrzebuję takiego klocka budować, e, więc nie potrzebuję aż tyle miejsca, tak mi się przynajmniej, przynajmniej wydaje, więc tu może byśmy sobie jakiś balkon zrobili z tej strony. Fajnie by to mogło wyglądać, e, ale najpierw może schody. Dobra.
Mam schody, słuchajcie. Takie schodki wybudowałem okrągłe z jednej i z drugiej strony. I teraz zastanawiam się, czy tu przypadkiem... Ej, zobaczcie, ona ma, one mają barierkę jakby niewidzialną dziwnie. Eee, ale możemy railing collision wyłączyć, nie? Więc może bym sobie wyłączył to jednak. Eee, bo to troszeczkę może być e, niewygodne później, wiecie. Jak będę chciał na przykład e, na skróty sobie zeskoczyć, albo jak będę chciał sobie wyskoczyć na schody, wiecie. E, w każdym razie, no takie ciekawe schody, takie ciekawe schodki wyszły. Tutaj pod e, schodami jakby moglibyśmy sobie coś schować na pewno. Eee, a tutaj zastanawiam się, czy ściany nie zrobić, nie? Jakby to wyglądało, gdybyśmy tu spróbowali ściankę zrobić. No nie wiem, lepiej by to wyglądało, jakbym mógł to zabudować tutaj e, inaczej troszeczkę, nie? Tu mogę wpaść? Mogę wpaść, to jest trochę lipa. No ale dobra, no takie schody chciałem, okrągłe, więc takie sobie zrobimy. No i teraz tak, tu byśmy mogli drzwi zrobić i całą tą połowę drugą domku moglibyśmy podnieść nawet do góry troszeczkę i zrobić jakieś pomieszczenia, jakieś coś, ale no bladego pojęcia, słuchajcie, nie mam, e, co byśmy mogli sobie tutaj zrobić. Na pewno tak, tu zastanawiam się, ale prawdopodobnie zrobię sobie tutaj jakieś drzwi i tutaj będziemy mieli tego item kolektora. Prawdopodobnie. No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia. Jakiegoś takiego konkretnego pomysłu na tą bazę nie mam. Eee, no ale liczę na wasze wsparcie, bo na pewno ktoś z was ma jakieś pomysły. Eee, no i też druga sprawa, może przyjdą wam jakieś pomysły, jak zobaczycie te, te schody, nie? Co, co byśmy mogli sobie tutaj pod schody wsadzić, jak to tutaj wykończyć, czy może zrobić tutaj też takie pomieszczenie dość duże i, i taki mniejszy balkonik, e, czy zrobić tutaj ścianę na, na równo i taki ogromny ten balkonik zrobić, czy może tutaj zrobić jakieś pomieszczenie, a może zrobić taką, taki balkonik dookoła i wieżę na środku. Nie mam bladego pojęcia jeszcze, jakbyśmy mogli to zrobić, ale pomysłów, no jest tu kilka, jest kilka pomysłów e, dość ciekawych, więc e, w miarę spoko mogłoby to wyglądać. Mam jeszcze trochę ścian, więc może dobuduję sobie tutaj co nieco. No i ja myślałem zrobić e, w ten sposób. I tu byśmy mieli sobie drzwi i moglibyśmy sobie tu wychodzić do piecyka, nie? Piec ewentualnie też można zabudować ścianami, ale na pewno tutaj e, albo dużą bramę e, taką zrobić, a może aż takiej dużej nie, bym, nie potrzebowałbym, ale jakąś taką bramę, żebym mógł wlecieć właśnie Argentavisem do środka. Dobra, no ale tym się na razie nie będziemy zajmować. Eee, wiecie co? No nie wiem, kurczę, jakoś tak, jakoś tak nie mam za zbyt pomysłu na razie, jak wykończyć ten domek.
No i druga sprawa też, bardzo, bardzo dużo kraftowania e, mnie czeka tutaj, jeśli chodzi o budowę tego domku. Zastanawiam się, mam jeszcze chyba kilka okien, więc może bym sobie tutaj też jakieś okna wstawił i dokończę te ścianki. Dobra, no w takim razie możecie dać znać, e, jak byśmy mogli wykorzy- wykorzystać ten teren na górze tutaj. Czy może zabudować tutaj wszystko sufitem i zrobić jakoś to, jakoś to tak... Nie no, w sumie nie. Tu już postanowiliśmy, że tego nie będziemy zabudowywać sufitem, bo zrobimy sobie taki wielki tutaj, wiecie, będę miał tutaj z góry taki widok, tutaj ścianki, wiecie. Wydaje mi się, że spoko to może wyglądać. Tu prawdopodobnie, słuchajcie, ten pomysł z wieżą mi się nawet spodobał. Zrobimy sobie balkonik dookoła i wieżę wybudujemy, ale ja muszę bardzo, bardzo dużo rzeczy wykraftować do tego. E, czekajcie, bo nie mam wody. No i kolejna rzecz, dokończyć muszę szklarnię, posadzić wszystko tak, żeby już sobie zaczęło rosnąć i w następnym odcineczku prawdopodobnie farmerem się zajmiemy. Może uda mi się uruchomić tego farmera i zobaczymy, jak on będzie działać. Eee, w sumie możemy sprawdzić jeszcze, czy żuczki zrobiły nawóz. O kurde, ile nawozu zrobiły! I olej jeszcze. O kurde, dobra, to ja kompostowników nie potrzebuję w takim razie. To nie wiem, ile to trwało, z pół godziny? I dziesięć nawozu mają. Najlepiej by było, jakbyśmy wsadzali tylko duże odchody. Chociaż średnie też nie są złe. Dobra, niech jest tak jak jest. Mamy bardzo dużo nawozu. E, wodę jeszcze będę musiał zrobić tutaj do farmy. No ale słuchajcie, ja sobie zrobię to poza odcineczkiem. E, także e, wy możecie dać znać, e, jak byśmy mogli tą grupkę tutaj dinozaurów nazwać. E, już mówiłem wcześniej, jakie dinozaury są, więc e, dajcie znać. Dajcie znać też, jak byśmy mogli domek wykorzystać, e, wykończyć, e, ale wydaje mi się, że ten pomysł z wieżą sobie zrobimy na pewno. E, tutaj korytarz sobie zabuduję e, tak jak jest. E, no i tutaj też sobie prawdopodobnie to zabudujemy, zrobimy e, bramę z jednej strony. No i jeszcze tutaj mamy sporo, sporo miejsca. Ja jeszcze z czterdzieści fundamentów mam e, wykraftowanych, także moglibyśmy sobie tutaj coś niecoś e, powiększyć. No ale słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!